Excel to program do analizowania danych i wykonywania najróżniejszych obliczeń. Ale żeby mieć co analizować, to trzeba najpierw te dane do Excela wprowadzić. W tej lekcji zobaczysz, jak wprowadzać dane do arkusza i jak edytować te dane. Dane mogą być wprowadzane oczywiście do komórek. A dane w Excelu mogą być zarówno bardzo proste, jak również bardzo rozbudowane. Mogą to być bardzo proste, krótkie tabelki, jak również ogromne listy, na których będą tysiące pozycji, setki kolumn, tysiące wierszy i tak dalej. Zarówno z krótkimi tabelkami, jak i z ogromnymi listami można stosunkowo łatwo pracować, bardzo łatwo wprowadzać te dane i edytować je. Zobaczmy. Jeśli chcesz klikać razem ze mną, ściągnij plik, który jest podpięty pod tę lekcję o nazwie Wprowadzanie i edycja danych. W arkuszu wafelki mamy bardzo prostą tabelkę. W ostatnim wierszu przy Princesie Gold czekoladowej brakuje kilku pozycji. W marcu jest tutaj pusta komórka. Jeśli chciałbym teraz wprowadzić wartość, która była dla marca, zmyślmy, niech to będzie pięć tysięcy, ustawiam się w odpowiedniej komórce i wpisuję na klawiaturze pięć tysięcy. Jak to zatwierdzić? Można to robić na różne sposoby i wiele osób zna różne sposoby. Ja polecam Ci jeden e, bardzo niezawodny sposób, jest to klawisz Enter. Klawisz Enter e, ma ogromny plus, on zawsze działa jako zatwierdzenie. Natomiast minus tego jest taki, że kursor przeskoczył do komórki pod spodem. Jeśli chciałbym teraz wypełnić e, kwotę dla kwietnia, to strzałką mogę przenieść się do odpowiedniej komórki i tu wprowadzić odpowiednią kwotę. Niech to dla kwietnia będzie cztery i pół tysiąca. Inny fajny sposób na zatwierdzenie zawartości em, komórki to klawisz tabulacji. Po naciśnięciu klawisza tabulacji zawartość e, wprowadzona do komórki jest zatwierdzana, ale kursor nie przeskakuje pod spód, tylko przeskakuje w prawą stronę. Jeśli jeszcze raz nacisnę Tab, to wtedy przeniosę się do pozycji czerwcowej. W czerwcu wprowadzę na przykład siedem tysięcy i zatwierdzam Enterem. Jeśli w którejś z tych liczb jest pomyłka i chciałbym ją wprowadzić na nowo, na przykład kwota dla marca dla Princesy Mlecznej jest stosunkowo mała. Sprawdziliśmy w dokumentach i wyszło, że to powinno być tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt. W jaki sposób to poprawić? Nie muszę kasować zawartości komórki. Jeśli zacznę wpisywać teraz nową wartość, to ta poprzednia zostanie automatycznie skasowana. Spójrz, wpisuję tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt. Jak widać, ta wartość się pojawiła, tamta poprzednia zniknęła. Zatwierdzam to Enterem.
Mogę również a, zmienić zawartość komórki bez nadpisywania starej. W przypadku lutego dla Princessy Gold Czekoladowej tutaj widnieje wartość dziewięćdziesiąt sześć. Jeśli chciałbym, żeby to nie było dziewięćdziesiąt sześć, tylko dziewięć tysięcy sześćset, to mogę zedytować tę komórkę i dopisać dwa zera zamiast wpisywać od początku dziewięć tysięcy sześćset. W jaki sposób? Wystarczy, że dwa razy kliknę na tej komórce lewym przyciskiem myszki. Wtedy kursor zaczyna migać w tej komórce. Klawiszami strzałek mogę ustawić się w odpowiednim miejscu, czyli z prawej strony liczby dziewięćdziesiąt sześć i dopisać dwa zera. Po dopisaniu zatwierdzam oczywiście Enterem. Jeśli chciałbym dopisać do tej tabelki nowy wiersz, na przykład Princessę Czekoladową, a Princessa Czekoladowa już była, niech będzie Princessa Kakaowa. A klawisz tabulacji spowodował, że kursor przeskoczył mi w prawą stronę pod styczeń. Mogę teraz wprowadzić jakieś wartości dowolne. Klawiszem Tab mogę przesuwać się w prawą stronę i jednocześnie zatwierdzać te wprowadzane wartości. Co ciekawe, naciskając klawisz Tab, kursor przeskakuje w prawą stronę. Jeśli doszedłem do ostatniego miesiąca i nacisnę teraz klawisz Enter, to spójrz, co się dzieje. Kursor przeskoczył mi pod spód, ale pod Princessę Czekoladową. O, przepraszam, pod Princessę Kakaową. Dlaczego tak? Ponieważ naciskając klawisz tabulacji, Excel zapamiętuje miejsce, w którym zacząłem ten tabulator naciskać i teraz jak nacisnę Enter, to przeskakuję pod komórkę, w której rozpocząłem naciskanie klawisza tabulacji. Spójrz, jeżeli ustawię się znowu na Princessie Kakaowej, nacisnę Tab, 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 Tab i teraz doszedłem do końca, naciskam Enter, to kursor przeskakuje mi pod spód. Bardzo wygodne, jeżeli chciałbym teraz tych pozycji tutaj dopisać więcej. Przejdźmy do drugiego arkusza, do arkusza o nazwie firmy. Tutaj załóżmy, że znowu chcemy wprowadzić jakieś zmiany. Na przykład w, w komórce A osiemnaście jest firma o nazwie Stinet. Jeżeli chciałbym skasować nazwę tej firmy i wprowadzić inną, to oczywiście mogę usunąć zawartość tej komórki naciskając klawisz Delete. Spójrz, wtedy zawartość komórki jest czyszczona i wprowadzę inną nazwę firmy. Niech to będzie na przykład Gronet. Zatwierdzam klawiszem Enter.
Spójrz, w kolumnie kod i miejscowość a, brakuje kodu przy Kancelarii Senatu. Jeśli ustawię się w tej komórce i chciałbym ten kod tutaj dopisać, no problem. Wystarczy zacząć wpisywanie zero zero, na przykład czterysta. Ups, nie dokończyłem, a przez pomyłkę nacisnąłem klawisz Enter, więc mogę ustawić się jeszcze raz na tej komórce, kliknąć dwa razy lewym przyciskiem myszki, w ten sposób wchodzę do edycji tej komórki i dokańczam. Spacja, Warszawa. Naciskam Enter, aby to zatwierdzić. Jeszcze inny, inna ciekawa możliwość. Spójrz, w kolumnie osoba kontaktowa brakuje przy niektórych wierszach osób. I teraz ciekawostka. Jeżeli ustawię się na pierwszej osobie i nacisnę taki skrót z klawiatury Ctrl strzałka w dół, to Excel e, ominie mi kilka osób i ustawi się przed e, pustym miejscem. Jeżeli teraz nacisnę raz strzałkę w dół, to ustawię się w tym pustym wierszu. Tu wprowadzę jakąś osobę, zaakceptuję ją Enterem i teraz, jeżeli nacisnę znowu Ctrl i strzałkę w dół, to Excel mi przeskoczy do kolejnej, ostatniej osoby, ustawię się przed pierwszą pustą komórką, znowu mogę nacisnąć strzałkę w dół, wpisać jakąś osobę, naciskam Enter, potem mogę znowu Ctrl strzałkę w dół, żeby Excel mi znalazł kolejną przerwę i tak mogę poruszać się od przerwy do przerwy. Mogę oczywiście przewijać ekran paskiem do przewijania pionowego i znajdować te puste komórki, ale równie dobrze mogę korzystać z tego skrótu Ctrl strzałka w dół. Także jeżeli chcesz wprowadzać jakieś dane do Excela, tylko ustawiasz się w komórce i rozpoczynasz wpisywanie. Pamiętaj, aby zatwierdzać Enterem lub tabulatorem. Jeśli chcesz zmienić zawartość komórki, to najwygodniej dwa razy kliknąć w tej komórce. Inny sposób na zmianę zawartości komórki to ustawić się na takiej komórce i nacisnąć na klawiaturze przycisk F dwa. Jest to równoznaczne z dwukrotnym kliknięciem w takiej komórce. Również kursor zaczyna w niej migać. Strzałeczkami w lewo i w prawo możemy przemieszczać się wewnątrz takiej komórki i dokonać stosownych zmian. Enterem oczywiście te zmiany zatwierdzamy. Jeszcze inny sposób, aby zmienić zawartość komórki, to ustawić się na tej komórki, na tej komórce, którą chcesz zmienić, a potem klikasz myszką w pasku formuły. Tutaj w tym pasku wpisana jest zawsze wartość, ta, która jest wprowadzona do komórki. Więc możemy w tym pasku formuły kliknąć w dowolnym miejscu i wprowadzić stosowne zmiany, na przykład numer dwadzieścia dwa. Enterem możemy to zatwierdzać.
Jeśli chcesz, oczywiście możesz tworzyć własne dane. Spróbujmy. Wstawię nowy arkusz i utworzymy um, dla tego arkusza jakąś nazwę. Dwa razy kliknę na jego nazwie. Niech ten arkusz nazywa się wydatki. Zatwierdzam tę nazwę Enterem. I powiedzmy, że rozpocznę budowanie tej mojej tabelki od komórki B dwa. W komórce B dwa wpiszę na przykład nazwa, potem wpiszę data, a potem kwota. Naciskałem klawisz tabulacji, więc kursor przeskakiwał mi w prawą stronę. Teraz, jeżeli wpisałem kwota, nacisnę Enter, to kursor przeskoczy mi pod nazwę, ponieważ w tej komórce B dwa zacząłem naciskać ten klawisz tabulacji, więc naciśnięcie klawisza Enter przeskoczyło pod komórkę B dwa, czyli do komórki B trzy. No i teraz wprowadzę pierwszy wydatek. Niech to będzie rower. Wpisuję rower, zatwierdzam tabulatorem. Data zakupu tego roweru, niech to będzie na przykład pierwszy czerwiec dwa tysiące dwunastego roku. Jak taką datę powinniśmy poprawnie wprowadzić do Excela? Szczegółowo o datach będziemy mówili później. Na chwilę obecną zapamiętaj sobie, że daty do Excela musimy wprowadzać w formie rok, najlepiej podając cztery cyfry roku, potem myślnik miesiąc, czyli zero sześć, myślnik dzień, niech to będzie zero jeden, czyli dwa tysiące dwanaście zero sześć zero jeden, tabulatorem mogę to zatwierdzić i kwota, którą wydałem na ten rower, niech to będzie tysiąc czterysta dwadzieścia. Zatwierdzam Enterem, kursor znowu przeskakuje mi pod spód, pod pozycję rower i tutaj mogę wpisywać dalej, na przykład telefon. Mogę tabulatorem, mogę nacisnąć tabulator, aby przeskoczyć do komórki kolejnej. Również wprowadzę jakoś, jakąś datę. Telefon załóżmy, mam zamiar kupić w lipcu, niech to będzie na przykład piąty lipiec, czyli zero siedem zero pięć i na telefon zamierzam wydać sześćset czterdzieści złotych. Zatwierdzam Enterem i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze jedna uwaga na koniec. Czasami zdarza się, że pracując na jakiejś tabelce z danymi, przez przypadek coś na klawiaturze naciśniemy i to spowoduje nadpisanie zawartości komórki. Możemy to wycofać, naciskając klawisz Escape. Escape jest bardzo fajnym sposobem, aby wycofać się z obecnie wykonywanej czynności. Jeśli przez przypadek coś e, wpisaliśmy w jakąś komórkę, ja wpisałem jakieś głupoty, naciskając dowolne literki na klawiaturze i jeżeli to zatwierdzimy Enterem niechcący, to zawsze możesz skorzystać z polecenia cofnij. Polecenie cofnij masz dostępne na górze, na pasku szybkiego uruchamiania. Oznaczone jest ono strzałką skierowaną w lewą stronę i pozwala cofnąć ostatnio wykonywane czynności. Jeżeli kliknę w ten przycisk, to wtedy tę czynność e, wycofamy. Równie dobrze możesz skorzystać do cofania ze skrótu klawiaturowego. Skrót ten to kontrol Z. kontrol Z działa jak cofnij. Także pamiętaj, jeżeli pomylisz się, wprowadzisz niepoprawne dane albo coś przez pomyłkę usuniesz, nadpiszesz, to możesz taką czynność wycofać. Polecenie cofnij daje możliwość wycofania kilku czynności, więc tak naprawdę mógłbym wycofać wszystkie zmiany, które wprowadziłem w tym pliku. Zazwyczaj nie będziesz chciał cofać wszystkiego, ponieważ cofniesz tym sposobem swoją pracę, ale polecenie to jest bardzo przydatne w sytuacji, kiedy coś przez przypadek zrobimy źle i chcemy daną czynność po prostu cofnąć.